Kronika rodziny. O Boże! Masz właśnie przerzucić kolejną kartę w opasłym tomie, kiedy czujesz ból w łydce. Jakby ktoś wbił ci w nią małe szpileczki. Nieruchomiejesz, nie wiedząc, co właściwie cię zaatakowało. Ból wędruje do góry, aż w pewnym momencie zaczynasz czuć ciężar. Drżącymi rękami kierujesz światło latarki w tamtą stronę. Widzisz dwoje żółtych, błyszczących oczu. Kot, zupełnie czarny, właśnie wspina się po twojej nodze. Nie wygląda na wychudzonego albo głodnego, raczej stęsknionego. Kiedy układa ci się na kolanach, zaczyna mruczeć. Na razie chyba i tak nie możesz się ruszyć, więc postanawiasz wrócić do czytania. Kronika rodziny Crowley. Pojawienie się w rodzinie Tami, małej, wesołej kotki, wpłynęło bardzo pozytywnie na Davina i Elizabeth. Dziewczynka miała wreszcie z kim bawić się i rozmawiać, nawet w dni, kiedy rodziców długo nie było w domu, albo wtedy, gdy zostawały same z Alex, która nie za bardzo kwapiła się do opieki nad córką. W Davina wstąpiła nowa energia, bo nawet postanowił wziąć się za siebie. Z kolei jego żona wydawała się coraz bardziej obojętną i obcą. Czy mogło wydarzyć się cokolwiek, co jeszcze było w stanie uratować to małżeństwo? Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irse i moim w środowej rozgrywce w The Sims cztery, czyli w wyzwaniu pokoleniowym, wyzwaniu Alchemika. Słuchajcie, sytuacja wygląda mniej więcej następująco. I tak, że mm, Alex, czyli nasza matka roku, jest w pracy i będzie w pracy jeszcze pięć godzin. Ojciec roku, czyli David, ma wolne. A małe dziecię właśnie ćwiczy z, czyli Elizabeth właśnie ćwiczy z tatą swoje umiejętności rozmawiania.
Tak. Zwyczajowo, tak jak zawsze, robimy plan na dziś i myślę, że tak. Planem na dziś będzie nauczyć yy, Elizabeth korzystania z nocnika oraz myślenia na trójki, bo wtedy będziemy mogli ją postarzyć. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Alex jest nie swoja, ale mam ją, przepraszam, ale mam ją w nosie. Natomiast druga sprawa, która jest do załatwienia na dzisiaj, to jest yy, awansowanie Davina do szeregowe, do kolejnego poziomu nadszeregowego kucharza, bo będzie musiał wybrać, czy będzie kucharzem, czy miksologiem. Ponieważ wyzwanie opieramy na miksologii, no to będzie miksologiem. Mimo że jest całkiem dobry w gotowaniu. Ponieważ y, niby mięso jakoś wspaniała... Mm, aha, tu się coś zepsuło, trudno. E, ponieważ no generalnie on głównie gotuje, on właściwie robi wszystko w domu, to mm, ma gotowanie na poziomie dziewiątym, czyli praktycznie zaraz będzie mistrzem gotowania. No to mimo wszystko ze względu na wyzwanie... O, co się stało? Biurowa kopiarka zepsuła się i wszyscy oczekują, że Alex przywróci ją do sprawności. Czy Alex próbuje ją naprawić sama, czy zadzwoni po serwisanta? To jest Alex. Leniwa stwo- leniwe stworzenie o imieniu Alex, czyli generalnie zadzwoń, by wezwać serwisanta. Alex zamawia wizytę serwisanta, który naprawi kopiarkę. Niestety technik będzie mógł przyjść dopiero jutro rano, więc do tego czasu wszyscy będą musieli obejść się bez kopiarki. Jej, no czyli to jest cała Alex. Czy ty będziesz wisiał nad tym jedzeniem? Jedz to. Jak już żeś wystawił, to jedz to. Dobrze. A, i mamy jeszcze nowego członka rodziny po poprzednim odcinku, czyli Tami, małą czarną kotkę, którą ustaliliśmy, że nie ustaliliśmy, to znaczy ja arbitralnie ustawiłem, ustaliłem, że co najwyżej ją postarzymy do mm, wieku dorosłego kota, a później tak zostanie. Ponieważ gramy bez starzenia się, więc na dobrą sprawę jej starzenie się zależy tylko i wyłącznie od nas. A na razie jest małą słodką koteczką. Małe słodkie koteczki są słodkie, bo są małe i słodkie. No dobrze, to teraz tak. Ty, dziewczynko, pokaż mi, jakie masz potrzeby. Ty byś chętnie się wytegowała. A musisz niestety poprosić tatulka o to, żeby ci pomógł, bo sama ciężko. A tatulek jest szansa, że ci pomoże w tym jakże ważnym zadaniu. Mhm. No, tatulek, bądź dobrym tatulkiem. No tak, i to jest ojciec, który pomaga dzieciom swoim. Tak. Będziemy ćwiczyć robienie na nocnik.
No. Nie wiem, dać ci trochę prywatności? Damy ci trochę prywatności, zobaczymy, co robi kot. Kot drapie, drapie... Nie, kot właśnie gania za swoim własnym ogonem. Dobrze, bo to kot. Nasz jeden z kotów generalnie gania za swoim ogonem, bo jest kotem i generalnie zapomniał, że jest kotem, a nie psem, więc z uporem maniaka gada za sw- gada. Gania za swoim ogonem. Dobrze, przyspieszmy troszeczkę. A ty masz jakieś pragnienie. Zachowuj się przyjaźnie wobec Simia o imieniu Davy. No, wobec taty wypadałoby się zachowywać przyjaźnie. O, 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 chyba sukces. Chyba, chyba sukces. Tak, chyba sukces. Jednak możemy odtrąbić sukces. Udało się, no i... Yy, dobrze. Nie wiem, dlaczego żeście się obrazili na siebie, no ale trudno. Ojciec... Aha, nie. Ojciec nie musisz. Myślałem, że musisz posprzątać. No, co będziecie robić? Fiszki! No i zobaczcie, jak on spędza każdą wolną chwilę ze swoim dzieckiem. Alex każdą wolną chwilę spędzała na sobie albo na oglądaniu telewizji. Naprawdę. Zaprawdę powiadam wam. Wiadomo, które z nich bardziej chciało to dziecko. Ojciec chce siku, ale ma ważniejsze rzeczy na głowie, czyli pokażę fiszki z potrzebami. Aha, czyli dalej kontynuujemy ćwiczenie podstawowych potrzeb. Dobrze, ćwiczcie. Ćwiczcie, przyspieszę wam. Okej. Mm, dobra. O, myślenie idzie do góry. O, już się panienka znudziła i będzie robić bałagan. No nieładnie. Nie, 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 nie. Powstrzymaj, powstrzymaj dziecko zanim... Dobra, wysikaj się, bo się zlejesz. Niech ona sobie porobi bałagan, najwyżej ją skarcisz. Yy, yy, sprawdź, jak się ma małe dziecko. Nie, nie, nie. Yy, wychowanie. O, wychowawcze. Yy, nie. Lepiej to sobie życie. Nie, nie, nie. Yy, wychowawcze. Dyscyplinuj za niedawne zachowanie. Spokojnie. Poproś o nierobienie bałaganu. Znaczy ja wiem, że dzięki temu ona rozwija jakieś umiejętności, potrzeby, ale wyobraźnię. No, ale przynajmniej trochę naprawimy, znaczy poprawimy jej odpowiedzialność. No i widzisz, nie brudzi się. Okej. Aha, gdzieś po drodze kupiłem Alex rower, żeby szybciej się przemieszczała do pracy i z pracy, z tego względu, że, mm, yy, że nasze simy lądowały gdzieś tutaj po powrocie z pracy. I zanim dotarły do domu, bo musiały obejrzeć komórkę z pięćdziesiąt razy. Matko Alex, ty, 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 ty ją trzymasz na rękach. Mój Boże. Czemu jesteś smutna? Wypalenie zawodowe. Trudno. Idź spać.
Naprawdę nie współczuję ci. Wiecie co, naprawdę, jest to jeden z tych simów, co do których ja nie jestem w stanie wykrzesać z siebie żadnych pozytywnych uczuć. Naprawdę. Pamiętam, że ktoś pisał w komentarzach o niej, że jej nie lubi i tak ja też jej nie lubię. Czy ty poćwiczyłeś? Tak, poćwiczyłeś i skończyłeś. To były szybkie ćwiczenia. Dobra. Co? Aha, dobra, bo ja mam tego buga, że oni się rozbierają do naga, że w czasie ćwiczeń. Niestety, nie wiem jak to poprawić, naprawić. Naprawiałem już grę, nic to nie dało. Mam wrażenie, że jakieś ustawienie w M C C mam, które, którego nie powinienem mieć, a mam i niestety muszę z tym żyć. Co się, dziecko, dzieje? Idziesz spać. Okej, osiemnasta, ojciec. Ojciec ma praktycznie wszystkie potrzeby w normie. Co ty będziesz robić? Rozmawiaj. Nie, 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 dzieciak idzie spać. Nie rozmawiaj z dzieckiem, które poszło spać. Na litość Boga, no jakieś zasady muszą być. Weź prysznic. Weź prysznic. E, ty masz chyba jakieś zadanie. Nie zacząłeś jeszcze gotować i przygotowywać drinków. Okej. To chyba... Kto to przyszedł? Kim ty jesteś? Orange Bailey Moon. <gasps> O, czy ty masz... Tak. Ty masz ten strój z kitu z męskimi strojami, w których były spódnice. Chociaż z drugiej strony jesteś dzieckiem gwiazd i sam jesteś gwiazdą, więc w sumie... Psz. Eee, dlaczego uważasz, że jest tu brudno? Nie jest tu brudno, nawet mam gwiazdki. Dobra, wypij soczek i gotuj coś pożywnego na większą ilość porcji, a później położymy cię spać, bo dziecko was pewnie obudzi o jakiejś bestialskiej porze, jak to dzieci mają zwyczajem. Dobra, zrobimy pan de muerto. Dlaczego, brudasie, nie odstawiłeś szklanki? Paskudne otoczenie. Okej, no być może. No jest skromnie, ale bez przesady, tak? E, aha, jeśli chodzi o plan na dzisiaj, to generalnie całkowicie olewam Alex. Od razu mówię, całkowicie olegam, olewam Alex, bo Alex to Alex. Sorry. Aha. Czego ty się, zwierzaczku mały, boisz? Co się dzieje? Co się stało? Co się dzieje, mały zwierzaczku? Cebula. Boi się cebuli. Albo dyni. Nie wiem, skąd wytrzasnąłeś cebulę albo dynię tutaj, ale... Dobra. Mm. Co ty robisz? Pochwal. Za coś pochwaliłeś, chwalisz kotka. No to go pochwal.
Napa Arbinoy.
Chyba za to, że wyraził swoje lęki kotek. Dobrze. Dobra, idź wyrzuć śmieci i wróć do domu i idź spać, bo jest dwudziesta pierwsza.
<laughs> Nie, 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 nie będziesz jadł. Śpi. Śpi. Dobrze, a my wracamy za chwilkę. No i teraz tak. Mała Elizabeth miała koszmar i jest bardzo smutna i idzie obudzić kogo? Mając do wyboru matkę, która jest bliżej drzwi, czy ojca, który jest dalej od drzwi? Pytanie za tysiąc punktów. Odpowiedź brzmi wprost. Matka się obudziła, bo jest głodna. No więc <laughs> priorytety. Więc, więc priorytety. Super. Po prostu super. Idź zjedz. Co tu? Aha, dobra, już wiem. Niestety jak ma się włączonego by Move Objecta, to się niestety robi tak, że talerze lądują w różnych dziwnych, losowych miejscach. Więc tak, a brudny talerz to brudny talerz. Czy naprawdę piąta rano to jest idealny moment na uczenie mówić? Spoko, no nie widzę problemu, no. Hello. Aha. <clears throat> Kotek. Nie, nie przeszkadzajmy kotku w robieniu kot, to, co kotek robi. Dobrze, to wy się uczcie, bo nasza mała Elizabeth... Oha, ma już poruszanie całkiem dobrze, czyli brakuje jej cały czas nocnika i myślenia. Jej. Chyba nauczy się mówić szybciej niż robić siku we właściwe miejsce. Oj, oj. Dobra. Mm, ty idź się bawić z misiem. Ty załatw się gniewnie. Ty zjedz pan de muerto. Cudownie. No czyli są zaopatrzeni i sobie w miarę radzą. Czyli myślę, że wrócimy do nich, jak wydarzy się coś ciekawego. Okej, słuchajcie, mamy Dzień Miłości. Niestety Davin w Dzień Miłości będzie pracowitym Davinem. Z kolei Alex generalnie porusza się między telewizorem a lodówką. I nagle się okazało, że ona uwielbia Dzień Miłości. Fantastycznie. No dobrze, to wypadałoby ich <clears throat> wysadzić na jakąś randkę, tylko że niestety obawiam się, że nie zazębiają się z pracą za bardzo. Więc obawiam się, że randka może nie dojść do skutku, co generalnie w ich przypadku. No cóż, <clears throat> dobra. Mała już ma komunikację na piątkę. Korzystanie z nocnika jej jeszcze troszkę brakuje. Ma pięćdziesiąt osiem procent korzystania z drugiego poziomu nocnika. Alex zaczyna pracę. Muszę... Gdyby nie to, że ona zaraz idzie spać, zaraz po powrocie z pracy, bo jest wiecznie zmęczona, bo jest leniem, to bym ją nauczył tego drugiego poziomu logiki, ale nie jestem w stanie nauczyć ją drugiego poziomu logiki, bo cały czas albo je, albo śpi.
Więc chyba będę musiał poczekać, aż ona będzie miała jakieś wolne, a wolne będzie miała teraz. Bo nie pójdzie dalej z awansem, dopóki nie będzie miała drugiego poziomu logiki. Dobrze, więc Alex jest... Nie Alex. Alex zaraz idzie do pracy, o ile już nie powinna iść do pracy. Nie, jeszcze nie. A Davin idzie za sześć godzin, więc mała, bo jest głodna, to małą nakarmimy. Otwórz. Co my tu mamy ciekawego? Chleb mleczny bez laktozy. O, mała sama zaczyna korzystać z nocnika. Pięknie. Pięknie, jakie zdolne dziecko. Naprawdę, czegoś coś wam. Szybkie pytanie. Liberty Lee i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu. Tak, spróbuj. Wszyscy próbujcie, bawcie się dobrze. Ehm, dobra. Mała korzysta. Nie ta, nie ten sim. Ile masz? sześćdziesiąt cztery. Sikaj, sikaj bardziej intensywnie. Poproś o kąpiel. Okej. Spoko. siedemdziesiąt. No. Dajesz radę. Dobra, jesteś głodna. Wiem, że jesteś głodna. Zaraz dostaniesz coś do jedzonka. Poproś o kąpiel. No właściwie jesteś bardziej głodna niż brudna. Chcę zwrócić twoją baczną uwagę. Dobra, ale niech cię tata wykąpie. To przynajmniej jeden problem będziemy mieli z głowy. Przynajmniej się pobawicie trochę. Będzie wesolutko. Płacz. Będziesz wyła, bo jesteś głodna. Nakarm ją. Aha, nie mogę jej nakarmić, bo nie mamy tego. Mm, krzesełeczka. Więc trzeba to zrobić inaczej. Otwórz, weź chleb mleczny bez laktozy i weź porcję. Aha, dostałaś soczek od taty, dobra. Ale to mm, soczkiem się nie... Co oni mają w tych sokach dla dzieci? Na litość wszystkich, co oni mają w tych sokach dla dzieci, że wypełnia głód. Masakra. Dobra, co cię boli? Eee, aha, bo dzieciak cię pochlapał. Idzie na podłogę. I powiedz mi, kiedy ty idziesz do pracy, bo widzę, że właśnie cię... Co się stało? Moja randka z Simem Max... Świetnie. Eee, twoja... Masz lęk. Idź w gotowości na nowe wyzwania, więc jest szansa, że się pozbędziesz ostatniego swojego lęku, co było nieplanowane, ale się udało. Jej. Dobra, mała. Eee, ty nie jesteś jeszcze na tyle... A nie, już jesteś na tyle, żeby skorzystać.
Zrobię ci dzisiaj urodziny, chociażby miała być to ostatnia rzecz, którą dzisiaj zrobię. Gdzie on poszedł? Aha, poszedł się wykąpać. Świetnie. No to nie, nie, nie bądź zbyt szczęśliwy, bo ci lęki znikną, a jak ci znikną lęki, to nie będę mógł ci ich pozbawić. Ja wiem, że to strasznie głupio zabrzmiało to, co powiedziałem, ale taka jest prawda, jeśli chodzi o obawy. Okej, mała. Pokaż, jaki ty masz nocnik. O, jeszcze trzynaście procent. Ojejku, jejku. Kąp się szybciej. Dobra. Teraz spróbujemy... Nie ty. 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 Spróbuj... E, e, e. Więcej opcji. Usiądź, uprawiaj, odzyskaj zapał. To chodzi o to. Udało się. Jest. To jest to? Tak, odzyskaliśmy zapał do pracy. Powinien nam lęk zniknąć. Aha, bo muszę pójść z, to, z tym nastrójnikiem do pracy, żeby ten lęk zniknął. Dobra. Fajnie, dzieciak pójdzie zaraz do żłobka, bo tatuś idzie do pracy. Idź tatuś do pracy. Świetnie. Przygotuj się do czytania. No niestety nie pykło. Ty mała, idź spać. Śpi. Znaczy powinna być niepłaczącym aniołkiem, a jest płacząca. <clears throat> A Alex znowu ma obawę, że ktoś kontroluje jej życie. Jej! Nie da rady, po prostu nie da rady. No dobra. Czy ty już jesteś w pracy, czy ty dopiero idziesz do pracy? Wyślij do żłobka. No dobra, to wracamy, jak wszyscy wrócą do domu. Słuchajcie, mamy to. Udało się. Mamy trzeci poziom we wszystkich, co najmniej trzeci poziom we wszystkich umiejętnościach dziecka. Co oznacza, że jak Davin... Właściwie tak, Alex ma wolne, Davin idzie do pracy za cztery godziny, bo już jest dziesiąta, ale gotował do późna, bo w lodówce było pusto, a dziecko potrzebuje jeść. Eee, weź resztki. Niech to ktoś posprząta. Dobra, ja to posprzątam. Ja tu jestem od sprzątania. Co cię boli? Jesteś głodny? A, ty masz postanowienie noworoczne, że masz awansować. No to musisz awansować, bo zrobiłem ci takie głupie postanowienie noworoczne. Okej, zapomniałem. Aha, oczywiście święto miłości było całkowicie nieudane, bo było nieudane. <clears throat> Bo było nieudane, bo generalnie Alex zaraz po powrocie z pracy poszła spać i spała do momentu, aż David nie wrócił do, do domu, więc on też w sumie poszedł spać, bo był zmęczony, więc jej. Cudowne, wspaniałe małżeństwo. Dobra, to teraz tak. Małą chyba położymy bardzo wcześnie spać, żeby była wyspana.
Na to, żeby była wyspana, żeby tatuś zrobił jej torta. A jak tatuś zrobi jej torta, to będzie mogła zdmuchnąć świeczki, bo sorry, ale nie wierzę jej matce w to, że będzie umiała przygotować cokolwiek. To jest jedno. Koteł się bawi, ta nie, w sumie ta mogłaby dokończyć się uczyć wreszcie tej logiki, bo przecież nie może być tak, że on... Serio? Okej, rozumiem, anulowałem ci kolejkę zadań, ale no bez przesady, żeby zostawić mi... Ja bardzo proszę, żebyś czytała książkę od logiki. Nie telewizor, nie komórka, tylko książka od logiki. To jest tylko drugi poziom logiki do diabła. E, coś miałem... Aha, miałem sprawdzić, jak Davin wygląda, jeśli chodzi o... No, coraz lepiej, bo już miał siedemdziesiąt pięć, więc jest prawie połowę mniejszy niż był. Więc ćwiczenia jednak działają cuda. Dobra, co robi dziecko? O, widzieliście to? Tatuś idzie za chwilę do pracy i jeszcze zdążył ucałować śpiącą córusię w czółko. O, Mila Flex, słucham ciebie. Słyszałeś o czymś takim jak igrzyska? Najwyraźniej działa to tak, że grupa simów zostaje wysłana na jakieś odludzie i muszą ze sobą walczyć do upadłego. Miałbyś ochotę wziąć... Nie! Nie! Ach. Królewska bitwa, Battle Royale. Davin właśnie został zaproszony na Battle Royale. No nie, sorry. I właściwie dlaczego Mila Flex ze wszystkich osób na świecie proponuje mu coś takiego? Zjedz to, nie wiem po kim to jest, ale zjedz. Idź do pracy. Nie zdążyłeś zjeść, przykro mi. Idź do pracy. Nara, pa. Dobra, bo ty zaraz się spóźnisz do pracy, a masz mi dzisiaj awansować. Jasne, jasne, super. Co się dzieje? Czas wypełnić postanowienie i sens życia. Dobra, bo masz obawę związanej ze spełnieniem marzeń. Czy ty się nauczyłaś tej logiki? Nauczyłaś się. Dobra, już się nie przemęczaj. Odstaw to gdzieś i, i się już nie przemęczaj, kobieto, naprawdę. Szkoda by było, gdybyś się przemęczyła. I rozpoczął się festiwal śniegu. Pod koniec wiosny, prawie lato, zaczął się festiwal śniegu. Logika simów. Dobra. Mm. <laughs> Dzieciak śpi. Matka, ty się zajmuj sobą. Zresztą nawet nie będę ci kazał zajmować się sobą, bo i tak zawsze się zajmujesz sobą i masz wszystkich innych w nosie. No dobra, no to poczekamy siedem godzin, aż Davin wróci, żeby mógł postarzyć jego słodką, wspaniałą córusię.
No i mamy kolejny punkt mojego programu, czyli Davin właśnie awansował, wypełnił swoje postanowienie i jest teraz głównym miksologiem. Alex ze względu na to, że bardzo, bardzo, bardzo mocno się nudziła w domu, to poszła spać, <laughs> bo przecież. Dziecko jest głodne, ale to już długo nie potrwa. Pieczony kurczak to... Co ty, dziecko, robisz? Rób bałagan. No fantastycznie. Jeszcze nasyfiłaś w ogrodzie. Dobrze. Davin, proszę cię, zrób mi torta. No tutaj. Ponieważ mamy szare pokolenie, to torta będziemy robić białego. Białe ciasto. Aha. I generalnie postarzamy małą. I właściwie to wypełni moje plany na dzisiaj. Jej. Znaczy Alex jeszcze miała awansować, ale niestety nie zdążyła przed weekendem, a w weekend ona niestety nie pracuje, więc ups. Upsik. Dobra. Mm, drogi Davinie, wstaw proszę świeczki urodzinowe i pomóż yy, nie ty zdmuchnij. Dziecko ma zdmuchnąć. Poproszę o pomoc w zdmuchnięciu świeczek. Ach, Davina, bo Alex generalnie śpi. Prawda? Moment. Posprzątajmy tu troszkę, żeby okolica była trochę ładniejsza. I dorzućmy ścianę. I tak, tak, dorzućmy ścianę. Okej. No. Co jest? Wiem, że jesteś zmęczony. Zrób jedną prostą rzecz. Pomóż, pomóż dziecku zdmuchnąć świeczek. Świeczki. Przesunę ten tort trochę bardziej na brzegu, może będzie łatwiej. No. Zdmuchłaś te świeczki, czy nie zdmuchnęłaś tych świeczek? Nie. Co jest? Co? Nie, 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 nie śpimy, nie śpimy, nie śpimy, nie śpimy. Wra- wyłaź mi z tego wyra. Dziękuję. E, nie baw się zabaw. Okej, dobra. Tort schowam do lodówki. Poczekam, aż Davin się obudzi i wtedy spróbujemy znowu zdmuchnąć świeczki. Okej, kolejna próba. No i chyba się udało. Tak, udało się. Elizabeth właśnie zdmuchnęła świeczki. Jej. I teraz będzie się chciała przenieść w miejsce, gdzie jest trochę więcej miejsca, żeby mogła się zmienić w trochę większe dziecko. Mam nadzieję. Gdzie ty idziesz, dziecię? Aha, tu będziesz. Bo patrzysz na kotka. Patrząc na kotka, będziemy No dobra, więc teraz tak. Eee, wybieramy aspiracje. Mm, I generalnie e, mamy do wyboru albo łobuziaka, albo małego geniusza, jeśli dobrze pamiętam. Tak, małego geniusza albo łobuziaka. Dokładnie tak. I teraz tak, z umysłowych jest na jeden, więc mały geniusz raczej odpada, motoryczne na dwa. Czyli generalnie będzie mała Elizabeth, będzie z aniołka zmieni się w łobuziaka i losujemy jej trzy. Okej, będzie samotniczką. Fantastycznie, łobuziak samotnik. No to będzie, będą jazdy.
Bavin.
Okej, no to teraz tak. Widzę, że mamy dziecko trochę starsze, które już powinno sobie w miarę same ze sobą radzić, wliczając to otwieranie lodówki i inne tego typu rzeczy, więc nie musimy się już nim aż tak bardzo zajmować. I teraz tak. Postarzyliśmy Elizabeth. Yy, nasz cudowny, wspaniały Davin awansował. Jego żona jest wściekła, bo została obudzona przez dziecko. Więc jest cudownie. Więc myślę, że na tym możemy skończyć nasze dzisiejsze spotkanie. Tak, dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na kanale. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło i pa pa.